Pamiętajmy, że przy zakupie patrzymy na dwie najważniejsze rzeczy i to jest but łyżwiarski i płoza łyżwiarska. Na czym polega właśnie ta różnica buta i płozy? But musi być usztywniony w kostce stawowej, bo jeżeli jest za cienki i kostka nam się rusza na strony, to oczywiście nasza e, jazda figurowa lub jazda na łyżwach nie będzie figurowa, a raczej będzie bardzo niekomfortowa. Pamiętajmy, że płoza ma z przodu ząbki, z tyłu wystaje pięta płozy. Co oznacza, aby sprawdzić przy płozie? Na pewno musi płoza wystawać z tylnej strony od strony pięty, dlatego że jeżeli będzie za krótka, powoduje to to, że równowaga ciała będzie nam przechodziła z przodu do tyłu i ponownie komfort łyż- łyżwiarstwa figurowego nie będzie, a raczej będzie to niemiła przyjemność z połączeniem z taflą lodową. Ja myślę, że dla amatorów koszt takich łyżew jest pomiędzy dwieście a trzysta złotych i co jest bardzo ważne, pamiętajcie, nigdy nie kupujemy za tanie łyżwy, dlatego że takie tanie łyżwy powodują um, problemy w, w nauce i na pewno po jakimś czasie przestaną pełnić funkcję taką, jaką nam mają pełnić i sprawiać przyjemność przy takiej nauce łyżwiarskiej. Aby zadbać o bezpieczeństwo nauki na łyżwach, pamiętajmy o zakładaniu kasku i rękawiczek. Jest to niezbędne przy e, nauce łyżwiarskiej dla początkujących, dlatego że początki są trudne, nieraz zdarzy nam się upadek i e, kask i rękawiczki nas chronią od tego, żeby upadek był nieprzyjemny i żeby nie doszło do e, kontuzji, której unikamy właściwie przy pomocy kasku i rękawiczek. Jak najbardziej można oczywiście założyć również ochraniacze, tylko wielka uwaga, wiele razy zakładamy ochraniacze, które są korzystane na rolkach i na rolkach to są ochraniacze, które się zakładają na łokcie, na kolana i również na nadgarstki, tylko one są plastikowe. I co to powoduje? Zakładamy plastikowy sprzęt, czyli ochraniacze na swoje ciało. Przy upadku nogi nam się rozjeżdżają, ręce nam się rozjeżdżają i tak naprawdę nasze ochraniacze wcale nie pełnią to, tą funkcję, którą powinny pełnić. Czyli jeżeli już wybieramy ochraniacze, proszę bardzo o to, żeby zakładać je pod spodnie lub pod bluzę sportową, którą zakładamy na nasze początkujące kroki łyżwiarskie.